Witam wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym odcinku na kanale RedDevils.pl. Będziemy podsumowywać ubiegły tydzień w Manchesterze. Na początek zakończenia obecnego sezonu Premier League, 38. kolejka. Mecz Manchesteru United Leicester zakończony wynikiem 2-0 po bramce Bruno Fernandesza oraz Jesse'ego Lingarda w doliczonym czasie gry, co było swoją drogą jedynym trafieniem młodego oraz utalentowanego Anglika, tak mówiąc z przymrużeniem oka w tym sezonie w Premier League. Niechybny rekord nie został klepnięty. Ofensywny pomocnik Manchesteru strzelił bramkę jedyną w sezonie, ale następnego dnia, dokładnie 27 lipca, po zwycięstwie i zagwarantowaniu sobie awansu do Champions League, zostało otwarte okienko transferowe. Ten pan, którego widzicie właśnie na ekranach, czyli Jadon Sancho, oficjalnie wiemy, że rozpoczęły się rozmowy o tym, czy młody Anglik dołączy na Old Trafford. Pojawiają się różne daty. Borussia mówi, że chciałby zakończyć rozmowy i wiedzieć na pewno, czy Jadon zostanie w Borussii, czy też przeniesie się do jakiegoś klubu. 10 sierpnia, 10 września chcieliby mieć to już, chcieliby już to wiedzieć. Natomiast w Manchesterze nigdy nic nie jest proste. Wiemy, że niestety transfery ostatnio w Manchesterze trwają bardzo długo. Przykładowo samo ściągnięcie Bruno Fernandesza trwało bardzo długo i nie były to łatwe rozmowy na pewno. Dlatego niestety Manchester lubi przedłużać te umowy, stąd kolejna data, jaka się pojawiła ostatnio, rzekomo 7 sierpnia, czyli już za 5 dni, co wydaje się mega mało prawdopodobne przy takim transferze takiego zawodnika, jak i w ogóle przy jakimkolwiek transferze Manchesteru United, wydaje się bardzo mało prawdopodobny. Data 7 sierpnia bierze się właśnie z, co ciekawe, z numeru na koszulki, jaki miałby otrzymać. Tak było w przypadku Arona Wan-Bissaki, że został dołączony 29. Tak. No, tak miałoby być w przypadku Jadona, jednak myślę, że 7 wrzesień wydaje się bardziej prawdopodobny co do niego.
Manchester powinien, Borussia chciałby, żeby zapłacił około 100 milionów funtów za Jadona, co na takim rynku wydaje się dość sporo, szczególnie po koronawirusie, po tej pandemii. Właściwie w trakcie jej trwania wydaje się dużą kwotą i możliwe, że Manchester będzie próbował jakoś za pomocą dużej ilości dodatków, żeby to rozłożyć w czasie, żeby to jakoś lepiej wyglądało. Żaden klub nie chce być postrzegany jako wydaje mega duże miliony w trakcie pandemii. Dlatego bardzo możliwe, że umowa będzie zawarta w jakichś dodatkach. Mówiło się o 60 milionach i około 50 w dodatkach, co to jest możliwe. <clears throat> Następnym zawodnikiem jest Jack Grealish, o którym się mówi i mówiło długo w kontekście dołączenia do Czerwonych Diabłów. To jest dosyć ciekawa sytuacja, bo Aston Villa utrzymała się w Premier League. Dzięki niemu tak naprawdę i bardzo wiele mu może zawdzięczać. Natomiast przez to, że Grealish utrzymał Aston Villa w Premier League, Aston Villa będzie żądała zdecydowanie więcej za Anglika. Wcześniej mówiło się o około 40 milionach funtów, teraz bardzo możliwe, że jest to około 70. Wiadomo jest, że Solskjaer bardzo chciałby widzieć u siebie tego Anglika i nie wiadomo, jak to się potoczy. 70 milionów funtów to jednak dużo, chociaż udowodnił to w tym sezonie Grealish, że naprawdę jest świetnym zawodnikiem. Ale czy wart 70 milionów, kiedy ciężko zmieszczenie go do składu tak naprawdę wydaje się mało prawdopodobne, chociaż w zarządzie Manchesteru nigdy nic nie wiadomo. Natomiast ciekawą alternatywą dla Grealisha jest ten oto zawodnik, czyli Donny van de Beek. Jest Anglikiem, co może powodować, że będzie zdecydowanie tańszy, bo jak wszyscy wiemy, bardzo przepłacani są Anglicy w Premier League. A Donny van de Beek z Ajaxu, który chce go sprzedać, potrzebuje pieniędzy. Wart jest według nich około 40 milionów funtów, czyli prawie połowa tego, co Grealish.
Szczerze powiedziawszy, nie oglądałem go tak dużo jak Grealisha, ale wydaje mi się, że jest dobrym zawodnikiem i jest przystosowany. Może grać na większej ilości pozycji niż Grealish. Potrzebny by był w Manchesterze też zastępczy pomocnik defensywny, który no Grealish nie będzie. Będzie zastępcą dla Bruno tak naprawdę w razie kontuzji i tak dalej. Van de Beek wydaje mi się, że może zrobić te dwie rzeczy. Nie wiem, jak dobry byłby na środku pomocy jako ten ostatni defensywny pomocnik, ale myślę, że na pewno więcej można uzyskać z Van de Beeka i jest chociażby sprawdzony w Champions League. Tego nie można powiedzieć o Angliku. Następnie Koulibaly, kolejna historia, którą warto powiedzieć. Jesteśmy łączeni z tym zawodnikiem już od dłuższego czasu, to Mourinho go chciał. Ale Mourinho już nie ma, na całe szczęście. I wątpię, aby Manchester miał go pozyskać ze względu na to, że Koulibaly został wyceniony na 81 milionów funtów. Jest to kwota po prostu zaporowa, można powiedzieć, za 29-latka. Wydaje się mało prawdopodobne, żeby Manchester miał wydać takie pieniądze za tego zawodnika. Potrzeba środkowego obrońcy również w Manchesterze, tak jak prawego skrzydła oraz środka obrony, ale 80 milionów funtów myślę, że można spożytkować w znacznie lepszy sposób w tym rynku. Można na przykład kupić jednego z trójki tych panów, o których głośno się mówi ostatnio w kontekście Manchesteru. Pierwszy to Pau Torres z Villarrealu. Następnie Benoit Badiashile z Monaco oraz Gabriel z Lille. Pierwszy z Villarrealu ma 23 lata, lewonożny, 1,91 m wzrostu i po prostu zagrał w wielu meczach w tym sezonie w La Liga. Więc on byłby najdroższy z tej trójki, ponieważ Badiashile zagrał w 16 meczach, jak podaje Transfermarkt, w Lille w tym sezonie w ligę oraz Gabriel 24 miliony też w ligę. Ligę, jak wiadomo, jest słabszą ligą od La Ligi jednak i za Pau Torresa należałoby zapłacić najwięcej. Jest najstarszy z tej trójki, ma 23 lata. Badiashile jest jedynym nastolatkiem, ma 19 lat w tym gronie, a Gabriel 22 lata. Wszyscy mają około 1,90 m tak naprawdę. Co ważne, wszyscy są lewonożni.
Jest to bardzo ważna wiadomość w tym kontekście, że potrzebny jest obrońca do Harry'ego Maguire'a, który był zmuszony grać na tej lewej stronie obok Lindelofa. Uważam, że ta dwójka obrońców jest dobra, ale niekoniecznie razem. Oni są po prostu za wolni. Myślę, że z takich zawodników w przyszłości Manchester mógłby dużo skorzystać ze względu na ich szybkość, młodość oraz to, jak mogą się jeszcze rozwinąć. To są w sumie o tej trójce mówi się najwięcej ostatnio w kontekście jakichś młodych zawodników, których może w Anglii za wiele się nie mówi, nie wiadomo o nich zbyt wiele. Natomiast inne kluby też się nimi interesują. W przypadku Pau Torresa jest to Barcelona. Badiashile wzbudza zainteresowanie ze strony Realu Madryt, a Gabriel wcześniej mówiło się o Napoli, teraz bardziej w kontekście Evertonu. Fajnie było, jakby do Manchesteru trafił jakiś zawodnik młody, perspektywiczny, o którym za wiele się jeszcze nie mówiło, nie słyszało i to byłoby fajne, bo płacić 80 milionów za Koulibaly'ego, który jest bardzo dobry, ale wiele by w tym Manchesterze jednak nie pograł, jest no, nie najlepszą opcją. To nie jest to, co robi ostatnio Solskjaer. Solskjaer lubi sprowadzać młodych zawodników i myślę, że to jest duży plus w kontekście przyszłości w Manchesterze. Oprócz tych wzmocnień na pewno potrzebny byłby prawe skrzydło, czyli tutaj Jadon Sancho, o którym już wcześniej mówiłem. Na pewno środkowy obrońca tutaj. Jeszcze fajnie byłoby, żeby do Manchesteru trafił pomocnik defensywny, ponieważ Matic zagrał fenomenalnie w tym sezonie. Nie grał od początku, wiadomo, ale nie jest najmłodszy i nie wiadomo, jak długo będzie w stanie grać na takim poziomie. Scott McTominay oraz Fred ostatnio nie grali dobrze i oni nie są tak naprawdę takimi typowymi środkowymi pomocnikami defensywnymi, tylko bardziej zawodnikami box to box, którzy dużo biegają, dużo robią, dużo z przodu, z tyłu, ale nie są skupieni tylko przede wszystkim na obronie. I ewentualnie lewy obrońca. Luke Shaw grał w tym sezonie fenomenalnie, ale jest kontuzjowany. Brandon Williams nie wypadł najlepiej w ostatnich meczach i myślę, że ze względu na to, że jest prawonożny, warto byłoby jednak mieć go na prawą stronę. Obok Fosu-Mensy i Wan-Bissaki. Fosu-Mensah swoją drogą myślę, że mógłby się sprawdzić na środku obrony, to jest ciekawe na przyszłość.
A Brandon Williams zdecydowanie na prawą stronę do Wan-Bissaki. Myślę, że to mogłoby się sprawdzić. To w sumie wszystko w tym tygodniu, jeśli chodzi o podsumowanie w Premier League w Manchesterze i dzięki wielkie za oglądanie. Pozdro.